Przyszliśmy tu do was z gwiazdą, co nad szopką świeci. Przyszliśmy tu z dzieciąteczkiem, ze żłóbeczkiem i sianeczkiem. Przyszliśmy tu do was zakolędować. Czy przyjmiecie kolędników?
Przyjmiemy. Bóg się
rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie blask ciemnieje, a granice nieskończony. Skarbcowy okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
To jest Józef, to Maryja. Bóg w stajence narodzony. Wnet zadzwonią wszystkie dzwony. My też pokłon mu oddajmy i kolędę zaśpiewajmy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Pastuszkowie zaśpiewali, dzieciąteczku pokłon dali.
A teraz, Maryjo, ukołysz dziecię, jeszcze noc dookoła, zima na świecie.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj.
Kto ja jestem? Czy wy wiecie? Jestem diabeł. Chodzę po tym świecie. I co widzę? Gwiazda świeci. Narodził się człowiek mały, ale jutro wielki, choć dziś mały. O na Lucyfera futro, trzeba o tym rzec królowi.
Ale, ale, kumie drogi, co cię niosą diable nogi? Co to, ciotki nie poznajesz?
O, witam, witam ciocie Czarusie, witam. Do Heroda wieści niosę.
Wiem, wiem, śmierć na niego ostrzy kosę.
Nie, nie. Inne wieści chcę przedstawić.
Musi szybko się poprawić, czasu mało.
Nie poprawić, nie poprawić, rozprawić.
Rozprawić? Rozprawić, powiadasz? A z kim?
Z kim? Z kim? Z Mesjaszem, z królem, z Bogiem, bo tu pod jego progiem Betlejem narodzony.
Jak mu o tym doniesiemy, to nagrodę dostaniemy.
Na pewno, na pewno, ciociu, na pewno.
Jam jest król Herod, pół świata pod moimi stopami i pół nieba nad ludzkimi głowami. Od wschodu do zachodu nie ma króla innego. Od południa po północ władcy potężniejszego. Dla mnie świeci w dzień słońce, a księżyc wśród nocy. Dla mnie wszystkie dostatki. A jednak prorocy ostrzegali. Przyjdzie większy od ciebie, chociaż nie ma wojska, w stajence narodzony, świat mu złoży pokłony. Nad nim gwiazda świecić będzie, nowinę rozgłaszać wszędzie.
Witam cię, królu Herodzie, miłościwy panie. Jest do ciebie takie pytanie. Dwoje dziwnych straszydeł prosi o wysłuchanie. Czy ich przyjmiesz?
Niech wejdą!
Przyszliśmy do ciebie, królu, byś się pozbył duszy bólu.
By cię myśl ta nie dręczyła, gdzie się w świecie narodziła dziecina mała.
Dziecina mała, co królem świata być chciała? Znam! Mówcie! Gdzie to dziecię?
Narodziła go w Betlejem przeczysta Maryja.
O, za taką nowinę nagroda nie mija.
A kimże jesteście wy, że czekacie zapłaty? Jeśli ja król zechcę, dostaniemy baty. Brać ich!
Królu Herodzie, bój się Boga, śmierć stoi u twego proga.
A za wszystkie twoje zbytki idź do piekła, boś ty brzydki.
Ja tam śmierci się nie boję, bo silnie na tronie stoję. Precz, mędrcy świata monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież mi trzej królowie, chcecie widzieć dziecię?
Słuchaj, królu Herodzie, ono w żłobie nie ma tronu.
I berła nie dzierży.
A proroctwo jego zgonu już w świecie się.
O zacni królowie, skąd to wszystko wiecie?
Gwiazda nam się objawiła. Anioł nam się we śnie pojawił i proroctwo Boże objawił.
Dłużej tu nie zostaniemy, tylko za gwiazdą pójdziemy.
Przywitać Pana.
Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem śpieszą. Gwiazda drogę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Służba do mnie!
Jestem, królu Herodzie.
Słuchaj więc. Nim świat ujrzy jutra chwałę, zginąć muszą dzieci małe.
Królu Herodzie. Wszystkie.
Wszystkie razem z nimi Boże Dziecię. Znów będę największym na świecie królem. Czyń, com kazał, bez wykrętu.
Noc wigilijna czarodziejsko na ziemię zsyła srebrną ciszę. Anioł was prosi o kolendę i pewnie zaraz ją usłyszy.
Spiesz się, spiesz się, Maryjo, miałem we śnie widzenie, znam Heroda życzenie. Zabierajmy dzieciąteczko, śliczne paniąteczko.
A dokąd to iść mamy?
Pójdziemy tam, Maryjo, gdzie poniosą nas nogi.
Co to? Kto to? Nocne mary? Czym ja chory, czym ja stary? Straszliwem wydał rozkazy. Do mnie straże! Nie ma straży? Do mnie sługo! Nie ma sługi? Jest kto tutaj? Jeden, drugi, trzeci. Kim jesteście?
Nie poznajesz czarownicy? Upajam się zemstą zjadliwą, kto mi mękę mą policzy. W ciemnicy twojej, Herodzie, z rozkazu twego.
A diabła toś ty zapamiętał? Przyszła i na ciebie chwila. Twoje życie się przechyla. Krwawy władco, za twe zbytki chodź do piekła, boś ty brzydki.
A kimże trzecia jest osoba?
Jam jest śmierć. Przyszłam dzisiaj po ciebie, królu, boś zbyt dużo zadał bólu. Boży osąd czeka ciebie, w piekle będziesz.
Wolę w niebie, albo może tu zabawić, by grzechy swoje naprawić. Dam ci złoto, dam purpurę, weź ode mnie śmierci chmurę.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Królom głowy ucinałam i tobie też zetnę. Ostatnie słowo powiadam, kosę na szyję zakładam. Na rozkaz niebieski łeb ścinam królewski. Ciach!
Fajno jest, fajno. I tak się skończyły Herodowe dzieje. Twoja dusza w piekle. La, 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 la. A teraz się zacznie moje królowanie.
Wiwat, wiwat, już idziemy. Za kolędę dziękujemy. Życzymy wam.
Życzymy
wam szczęścia, zdrowia i majątku w waszym domku. Wiwat, wiwat,
żyjcie 100 lat.
Wiwat, wiwat, już idziemy. Za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Chrystusa będzie w niebie nasza dusza królowała. Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki lud.